Tak się zaczęło. Świt 1 września przed 18 laty. Już Niemcy szturmują Pocztę Polską w Gdańsku. Już Westerplatte tkwi w widłach strzałów. Zawiedli wodzowie, zawiedli sprzymierzeńcy. Zostaliśmy sami. Wielokrotna przewaga techniczna nieprzyjaciela. Bohaterski opór polskich żołnierzy. Czołgi. Czołgi, przeciwko którym walczyła kawaleria. Tak zaczęła się druga wojna światowa. Przez 5 lat trwał alarm ogłoszony po raz pierwszy w Warszawie. I znów strzały o świcie. Nad polskim morzem salwa honorowa. Tu spoczywają obrońcy Westerplatte. Ci, którzy pozostali przy życiu, składają hołd poległym towarzyszom broni. Dowódca Westerplatte, pułkownik Dąbrowski. Po 18 latach odznaczenia dla weteranów kampanii wrześniowej. Za poległych otrzymują je rodziny. Wielu marynarzy wziętych do niewoli zginęło w obozie we Wrocławiu. Mogila dowódcy obrony wybrzeża, komandora Frankowskiego. Tutaj składali wieńce mieszkańcy Wrocławia. Minuta ciszy podczas uroczystej akademii. Przybył tu premier Cyrankiewicz.
Stutysięczna manifestacja na Śląsku, gdzie walczono nie tylko o Polskę, ale i o polskość. Przemawia Edward Ochab. W Warszawie zapłonął znicz na cmentarzu wojskowym. Wśród uczestników obrony Warszawy ich ówczesny dowódca generał Rómmel. W Polsce musimy obchodzić tak wiele smutnych rocznic. W Polsce nikt już nie zliczy żołnierskich krzyży. Nasze dzieci nie znają przecież wojny i nigdy nie powinny jej poznać. Dobrze prowadzony żłobek to prawdziwy raj dla dzieci i ulga dla matek. Odwiedziliśmy takie królestwo maluchów w Warszawie. Dzieci przebywają tu przez cały tydzień. Od początku uczą się samodzielności. Postrzyżyny małego potomka Piastów. O, na golenie jeszcze czas. Pamiętajcie, że ryby nie je się nożem, czym skorupka za młodu i tak dalej. Lekarze dbają, aby do żłobka nie wkradła się jakaś choroba zakaźna. No niestety nie wszędzie jest taka opieka lekarska. Pierwsza lekcja rozbierania pod okiem pielęgniarki. Potem już idzie łatwo. Oto trzyletnia gwiazda striptizu. Dobrych pielęgniarek jest wciąż za mało, a przecież to idealna praca dla kobiet. Najdziwniejszych sposobów imają się nasi rodacy, aby tylko ujrzeć kawałek świata. Warszawscy plastycy wyjechali do Niemiec, Belgii i Francji zwykłą wiślaną lajbą. Koszt niewielki, a ileż będzie z tego radości i pożytku. Kanalami i rzekami objadą pół Europy. Studenci zabrali ze sobą 150 kg wędlin, gitarę i oczy szeroko otwarte na świat. Jeszcze bardziej awanturniczo, bo śladami Kontiki płynie inna wyprawa, na razie przez Bałtyk. Tratwa zbita z 6 pni świerkowych niesie do Szwecji 4 śmiałków.
Bałtyk potrafi być równie groźny jak Pacyfik. Na wszelki wypadek trzeba było zabrać ze sobą radiostację. Niby nic, a jednak dużo emocji i niepokoju. Za chwilę żeglarze będą sami między niebem i wodą. Nasz XX wiek nie jest wcale taki nudny, jak na to wielu narzeka. Tak, to znana turystom samotnia nad małym stawem. Tędy wiedzie najgorszy odcinek rajdów motocyklowych. Na trasie aż roi się od sędziów. Stawka jest poważna. Wyniki rajdu sudeckiego zadecydują o tytułach mistrzów Polski. Za każde podparcie nogą liczy się punkty karne. No, a cóż dopiero za wywrotkę. Nikt nie ukończył wyścigu na czysto. Nic dziwnego, taka pogoda i taka trasa. Atrakcją otwartej niedawno wystawy przemysłowej w Brnie jest ten niezwykły pawilon. Dźwig podnosi go i ustawia na wybranym miejscu. Konstrukcję tę nazwano Y. Podpory rozprostowują się same, zupełnie jak macki ośmiornicy. Robotnikom pozostaje tylko dokończyć montażu, no i zrobić tak zwaną kosmetykę. Wszystko trwało zaledwie 20 minut. Najciekawsze zabytki Europy spotkały się w austriackim miasteczku Wörthersee. Oczywiście wybudowano je w skali 1 do 25. I nam przy naszych ograniczeniach paszportowych przydałaby się taka miniaturowa Europa. Każdy mógłby zobaczyć sławny Moulin Rouge lub przejść pod łukiem triumfalnym. A na koniec familijne zdjęcie pod tytułem Byliśmy w Pizie. Nadchodzą ciężkie czasy dla Tymczasem w cichym ustroniu obracają się krążki taśmy. Fale radiowe łączą rozmówców z magnetofonem. Mój Boże, czego to też mężczyzna nie wypaple przy kobiecie?